Tak?
Tak, bo ty masz zajebisty komentarz.
Dobra, dawaj. Ale to nie nagrywasz mnie.
Nie nagrywam cię. To jest tylko głos.
A. Co to kurwa jest? No ale dlaczego ona ma mordę?
Terapia.
Taki kurwa chomik, nie wiem, po chemioterapii. Dalej, kurwa. No, ale kurwa figurę ma...
Nie, ale...
Nie no, zobacz, patrz tutaj, zobacz tutaj.
Zobacz tutaj.
No to sraka jakaś jest, weź to dalej. A, O, U, A, A. No to można ostatecznie wydymać, ale na twarz bym jej nie patrzył specjalnie, mi się nie podoba. No. Nie, chuja, dalej.
Fajny strój. Pamela?
Ja pierdolę, to jest w ogóle... Nie, zabierz to gówno. No ta jest fajna. A ta, nie wiem, ma mordę jak bibliotekarka, dajesz. Dalej. O, fuck! Ale to kurwa, coś nie znaczy patrzę, też tak patrz, masz.
Przestań, kurwa. No wiem, no czaję to. No tak, spoko.
No, dalej.
Bo myślę, że jest seksowny.
A! Nie, dalej. To kurwa ogórka ma, człowieku! Nie, to już jest prowokacja, to jest typo... A dlaczego kiszony do chuja?
A skąd wiesz, że Może to w ogóle nie jest ogórek, to wygląda jak kurwa jak torpeda.
Bo widzę, bo żółtawy. Co kurwa, jaka torpeda? Ty w życiu torpedę widziałeś?
No nie wiem. Taki warzywo w kształcie torpedy. To nie jest ogórek na pewno.
No to jest torpedowiec pewnie.
To jest coś w stylu bakłażana.
Nie, torpedowiec. To jest chujowa jak chuj. Nie, ona była zajebista, ona grała w tym. Takiego diabła. Pamiętasz? Był taki film, ona grała diabła, tam była zajebista, ale tu jest chujowa.
Blue?
Co?
Nie wiem.
Mhm. Kate Walsh.
Fajny ryj. Fajny ryj.
No fajny, fajny ryj, ale to raczej tak nie wiem, do horroru Freddy Krueger, nie wiem, Postrach z ulicy Wiązów, coś takiego.
<laughs> To ona mi trochę madej przypomina.
Dalej, kurwa, dalej! Aaaa! <laughs> Wypierdalaj z nią. Dlaczego strasznie ryj? To jest taka Irlandka, taka kurwa szmata, taka dystyngowana. O! Ta jest dobra. Kto to jest?
Teri Hatcher.
O, to ta, co gra w Supermanie.
Może.
Aż dziw, że mnie wyruchał tam. No ej.
Ale nie, ciało ma zajebiste. Ma zajebiste nogi, zobacz.
No ale mamo, czego ma zęby jak Justyna, takie wiesz, kurwa, Justyna, taka no.
No dobra, może. Nie no, nie ma takich zębów.
No Justyna ma takie zęby.
Dobra, już, luz.
Wiesz, jak ona się musi całować?
<laughs> Nie, przestań, kurwa.
Patrz, tak szybko. A wyobraź sobie, kurwa.
Przestań, kurwa.
Wyobraź sobie, ja bym całował się z Justyną, ona cię pogryzła.
Ale...
Dobra, dalej.
Trochę jak czaszka taka, nie?
Nie podoba mi się, bo ma takie
No to...
Dalej. No i co?
No nic.
No co, kurwa, no dalej, weź. Nie, bo blondynka.
Co ci przeszkadza?
Chujowo.
Nie topasz taki, nie?
No, takie gówno trochę. O, fuck!
Ale dzieci na twarz.
No ale kurwa, ja nie chcę mieć dziecka sześciomiesięcznego. Po prostu taki, bo... O, ta jest zajebista.
Lacey Chabert.
Nie.
A ta jest do wyruchania.
A ta ma brzuch taki.
Ale ona jest do wyrżnięcia.
No jest.
Co z jej brzuchem? Co z jej brzuchem?
A może ta ci się podoba?
Dawaj wstecz, co z jej brzuchem jest nie tak?
No, taki patrz, zobacz.